Cześć! Tutaj nagram bardzo krótki odcinek Minecraftowy. I zaprezentuję wam moje budowle. Tutaj mamy takiego jakby torowca. Patrzcie, zaraz wam pokażę. Położymy... Wow! Tu i to będzie... No, i będziemy latać. I diamenty możemy rozsypywać. Chciałbym, żeby to był serwer, ale nie mogę tego zrobić na serwera. Kiedyś zrobię. Będziecie mogli tutaj sobie łazić, drzewka, ale nic nie będziecie mogli podpalać. Ale ten, kto będzie miał farta, będzie mógł sobie tu wejść. Czy ten, kto bardzo lubi przygody, niech wejdzie sobie tam. Albo weźmie diamenty, które rozrzuciłem, ha ha ha. Dobra, no to by było na tyle. Żegnam.